Cześć, witam Was, to jest Pucharek Unik i polega on na tym, żeby przetrwać pomimo otrzymania dotknięcia otchłani 999 razy. Ogólnie polega to na tym, żeby wejść w te takie fioletowe bloczki, to są bloczki voidowe z nowego DLC. Najszybciej możecie je spotkać, jak będziecie szukać oczu kresu. To jest we wszystkich głównych misjach z podstawki i będziecie musieli stać w tym bloczku. Jak widzicie, ten mnożnik się będzie wam zwiększał w lewym górnym rogu. Oczywiście będzie to wam zabierało też życie, musicie poczekać, żeby się uleczyć. I teraz jak osiągniecie już ten mnożnik razy 999, ten sam też taki mały czas leci w samym rogu tej ikonki. On osiągnie 99 sekund. I teraz jak osiągniecie to dotknięcie otchłani razy 999 i 99 sekund, tyle będziecie musieli czekać, żeby ten void z was zszedł jakby, czyli po prostu się wyczyścicie po tych 99 sekundach. Oczywiście nie możecie w tym momencie dostać żadnych obrażeń, ani znaczy się chyba zginąć nie możecie. No, po prostu nie możecie zginąć. No i oczywiście, tak jak już mówiłem, jak będziecie szukać oczów kresu, w każdej z tych podstawowych map będziecie walczyć z Endermanem, chyba on się tak nazywa. I z niego oczywiście to oko wypadnie, tam wyczyścicie wszystkie mobki i oczywiście będą te bloczki, w które będziecie mogli właśnie wejść. To są te bloczki otchłani czy tam voidowe. No i ten pucharek właśnie z jednej z tych pierwszych map możecie sobie spokojnie zrobić. Bardzo łatwy do zrobienia, tylko będzie to od was wymagało, żebyście wchodzili w bloczki, będzie wam zabierać życie, wy się leczycie i tak jak dokładnie teraz widzicie, mam razy 9999 i ten czas już dobiega końca i zaraz pucharek wpadnie. Mam nadzieję, że filmik wam się przyda i pomoże. Ja się już z wami żegnam. Do usłyszenia, hej.